Dzień dobry, szanowni państwo. szóstego listopada zaczął się strajk przewoźników na granicy polsko-ukraińskiej. Przedstawiciele branży transportowej dzień i noc bronią na granicy, marzną, bronią polskiego interesu narodowego, bronią polskiej gospodarki przed nieuczciwą konkurencją z Ukrainy. Ministrowie pisowskiego rządu w tym czasie zabawiają się w sali sejmowej zajmowaniem mównicy poza kolejką i to jest ich wkład w obronę polskiego interesu narodowego i w obronę polskiej demokracji. Dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj na interwencji poselskiej. Poseł Michał Wawer, poseł Witold Tumanowicz, nowo, świeżo upieczeni posłowie, więc naszą pierwszą interwencją przyszliśmy do Ministerstwa Infrastruktury zapytać, co robią ministrowie, wiceministrowie i urzędnicy Ministerstwa Infrastruktury, bo nie widzimy ich na granicy polsko-ukraińskiej, nie widzimy ich na przejściach granicznych, nie widzimy ich na negocjacjach ze stroną ukraińską, na negocjacjach, w których biorą udział nawet przedstawiciele Unii Europejskiej, a po polskich e, przedstawicielach rządu polskiego ani widu, ani słychu. Proszę Państwa, branża transportowa odpowiada za sześć procent polskiego P K B. Milion miejsc pracy, szesnaście miliardów polskich do, e, wpłacanych w podatkach do polskiego budżetu rok w rok. Jeżeli ta branża zostanie doprowadzona do upadku, to równowartość kwoty stanowiącej na przykład dwie trzecie pieniędzy przeznaczonych w przyszłym roku na zakup nowego uzbrojenia dla polskiego wojska, taka kwota wyparuje z polskiego budżetu, z polskiej gospodarki narodowej. Nie możemy do tego dopuścić, nie możemy usprawiedliwiać, e, usprawiedliwiać takich szkód w polskiej gospodarce e, tym, co, tym, jak robi rząd PiS, że to jest w imię pomocy dla Ukrainy. Szanowni Państwo, pomagajmy Ukrainie, to jest bardzo szczytne, wspierajmy ich wysiłek wojskowy, ale to nie może się odbywać na koszt polskich przedsiębiorców, polskich pracowników i e, zdolności, wypłacalności polskiego budżetu. Jeżeli tak będzie, jeżeli ta wojna będzie prowadzona na koszt Polski, no, no <laughs> można się zastanawiać, czemu to wszystko, e, czemu to wszystko służy. Jesteśmy w sytuacji, w której Ukraina ma lepsze warunki uczestnictwa w Unii Europejskiej niż jakikolwiek inny kraj unijny. My sobie zdawajmy z tego sprawę. Ukraina w tej chwili, ukraiński sektor transportowy działa w tej chwili na warunkach, o jakich polscy przedsiębiorcy mogą tylko pomarzyć. Mają wszystkie uprawnienia wynikające z przynależności do Unii Europejskiej, a żadnych obowiązków z tego tytułu. Ukraińscy przewoźnicy nie muszą spełniać norm technicznych, nie muszą spełniać wymogów prawnych, nie muszą spełniać wymogów finansowych, które muszą spełniać polscy przewoźnicy. W momencie, kiedy ukraińscy przewoźnicy są na nieograniczonych warunkach dopuszczeni do unijnego rynku, To po prostu polska branża transportowa nie ma żadnych szans. I jeżeli zostanie teraz zniszczona, to potem, kiedy skończy się wojna na Ukrainie, ta branża się już nie odbuduje. Ten sektor cały zostanie w rękach albo kierowców ukraińskich, albo zostanie przejęty przez firmy z Europy Zachodniej czy z jeszcze jakichś innych, e, innych krajów. Nie można do tego dopuścić. Pomagajmy Ukrainie, ale z rozsądkiem. Nie za wszelką cenę. Nie za cenę polskiego bezrobocia, polskiego kryzysu gospodarczego, zabranych zarobków milionowi polskich pracowników sektora transportowego. Wspieramy strajk polskich przewoźników, jeździmy do nich na granicę, a dzisiaj wchodzimy z interwencją do Ministerstwa Infrastruktury, które powinno wreszcie coś w tej sprawie zrobić. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu posła Witolda Tumanowicza.
Polska branża transportowa dostała cios w plecy od polskiego rządu, który dopuścił do tej nieuczciwej konkurencji z przewoźnikami zza wschodniej granicy. E, oczywiście zasłaniają się oni polityką unijną, ale prawda jest taka, że przedłużyli oni przecież e, w tym momencie te preferencyjne warunki e, to, z, po ich staraniach z Unią Europejską właśnie do o, kolejny rok, do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Idziemy z interwencją właśnie, żeby się dowiedzieć, kto odpowiada za tą skandaliczną decyzję, kto odpowiada za tą skandaliczną bezczynność wobec właśnie polskich przedsiębiorców, polskich przewoźników z branży, która odpowiada za niemal siedem procent polskiego P K B. Tak bardzo premier Morawiecki mówi o obronie suwerenności, tak bardzo mówi, że będzie teraz próbował formować rząd, na którym nie ma większości i nie dziwne, że nie ma, ponieważ absolutnie nic nie robi po to, aby pomagać polskim obywatelom, polskim przedsiębiorcom, którzy przecież pracują na nas, na nas wszystkich, bo przecież płacą także podatki w Polsce. E, I co? Tak naprawdę obecnie rząd ciągle Mateusza Morawieckiego funkcjonuje. E, I co robi? Jak korzysta z tego faktu? Tylko i wyłącznie tym, żeby e, poza kolejnością wchodzić na mównicę, na pyskówki w Sejmie, które do niczego nie prowadzą i w żaden sposób nie pomagają polskim obywatelom. Jest bardzo ważna sytuacja. Zwróćmy uwagę na to, że ten protest trwa już ponad tydzień. Tam marzną polscy przedsiębiorcy. Oni są zdesperowani. Oni walczą o swój byt i swoich rodzin. My dzisiaj razem z posłem Wawerem jesteśmy tutaj po to, aby w ich imieniu interweniować w Ministerstwie Infrastruktury, żeby zapytać, w jaki sposób mają zamiar pomagać polskim przedsiębiorcom i mamy zamiar wyartykułować postulaty, które polska branża transportowa na tym proteście mówi. Przede wszystkim e, wprowadzenie znowu limitów na e, zezwolenia, w, jeśli chodzi o transportowców ze wschodniej granicy oraz zawieszenia licencji, które zostały wydane już po wybuchu wojny na Ukrainie. Większość z tych licencji została wydana z nasz, w naszym mniemaniu z naruszeniem procedur, że z naruszeniem pewnego rodzaju także dobrego obyczaju, dlatego bo nawet nie sprawdzono, skąd pochodzi kapitał na zakładanie takowych spółek. No i oczywiście apelujemy o interwencję, aby strona ukraińska nie wstrzymywała, nie brała na zakładników naszych transportowców po, po, po swojej stronie granicy, ponieważ nawet transportowcy, nawet e, ciężarówki, które są puste, są brane właśnie w taki, e, są wyrzucane z kolejki, tak aby nie mogły wrócić z powrotem do Polski. No to jest jawne szykanowanie naszych obywateli i wydaje mi się, i wydaje nam się, że e, to musi się absolutnie skończyć i to wymaga stanowczej reakcji polskiego rządu, niezależnie od tego, czy tego, czy kolejnego. Idziemy zaraz właśnie z posłem Wawerem, aby e, interwencję złożyć, dowiedzieć się tych wszystkich rzeczy, a teraz e, czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękujemy. Właśnie się udajemy do ministerstwa. Dziękujemy.